Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku naszej nowej kariery Danielem Kentem na moim kanale i powiem wam tak, doszedłem do kilku wniosków co do tej kariery, bo ostatnie chyba dwa odcinki, co nagrałem na kanał, były nagrane na zapas i to bardzo dawno temu. Teraz stwierdzając, że chciałbym nagrać kolejny odcinek, e, niestety po raz kolejny coś się zmienia, ale to będzie ostatnia zmiana w tej serii. E, Tak wam dużo tłumaczyłem w ostatnich odcinkach, e, w moich postach na YouTubie, więc nie będę się rozwodził. E, Stwierdziłem, że chcę się pobawić tą karierą. Chcę się nią pobawić. Wiem, że mógłbym się dalej bawić karierą Bartoszem Kostuchą, co nie, po co ją kończyłeś, Kostucha. E, Ale tak, e, jeśli oglądaliście odcinek, to wiecie, że nigdy nie grałem jako S P, więc tutaj będę grał jako S P. To zmieniłem, to zostanie. E, Były taki plan, by tego piłkarza upgrade'ować powoli, ale ja stwierdzam, że chcę się pobawić tym piłkarzem do końca kariery, do końca tej gry. Chcę zostać najlepszym S P w historii. No nie w historii, no aktualnie najlepszym na świecie, zdobyć złotą piłkę i nie będę tak powoli robił sobie upgrade'u tego piłkarza. Będę chciał grać w pierwszym składzie. Pierwszy sezon y, przesymulowałem y, wszystkie mecze do końca, nie grając. Widzicie, że jestem na rezerwie, Arteta mi nie ufa już w ogóle. E, no i mm, tak to zrobiłem specjalnie, że po prostu Daniel Kent stracił miejsce w pierwszym składzie Arsenalu. E, coraz gorzej mu szło pomimo tego fantastycznego początku sezonu i niestety stracił zaufanie i nadal nie wiadomo, co dalej z jego karierą tego dziewiętnastolatka bardzo utalentowanego, który w trakcie sezonu zmienił pozycję, e, dawał radę na tej pozycji, ale potem coś się zadziało. E, no niestety nie szło już tak kolorowo, kontuzja się przydarzyła, no i wiemy, że mm, bardzo stracił Mikel Artety i następny sezon będzie na pewno kluczowy i tak jak wam mówię, no ja chciałbym wszystkie punkty, co mam dostępu, użyć w następnym sezonie. Mm, Taki jest mój plan, e, żeby użyć tych punktów, e, zupgrade'ować. Zrobię to już w tym odcinku nawet. I w następnym odcinku w sezonie postarać się po prostu być piłkarzem, który będzie miał taki, wiecie, comeback season, e, gdzie się odbijemy. No i może wrócimy do tego Arsenalu, bo kto wie, bo może być opcja wypożyczenia. Jeśli będzie opcja wypożyczenia, to będę chciał z niej skorzystać, ale też mogę odejść do Crystal Palace. Chcę się pobawić, chcę zostać najlepszym S P, chcę strzelać gole, asystować. E, Myślę, że na nową karierę na jakichś zasadach, e, rygorystyczniejszych przyjdzie czas w E A Sport F C dwadzieścia pięć. No myślę, że więcej nie mam nic do dodania. Przepraszam po raz kolejny za to, że coś zmieniam, ale po raz kolejny ostatnia zmiana w tej serii. Wiedziałem, wiedziałem, że tak pokrótce trochę będzie, że jednak będę chciał się pobawić. Mogłem zostać przy Kostuchy, wiem, ale już tam trochę pozmieniało się. Chciałem tą karierę przytrzymać do końca, ale stwierdziłem, że jest tam tyle mi to zajmie czasu, że mi się po prostu nie chce. No tyle, jestem szczery, jestem zawsze z wami szczery. Zawsze te ostatnie serie tak wyglądają, ale od tej pory nie chcę robić nic i ja chcę, bo jeszcze nigdy na S P nie gram i chcę jak najdłużej grać tą karierę na S P, e, więc tak to będzie wyglądać. Idziemy sobie dalej, idźmy do końca sezonu.
Dobra, co mnie to obchodzi? No i chciałbym też grać na reprezentacji Anglii. Wiecie, mam potencjał, by stać się wyjątkowym. Zaraz się okaże, co dalej w naszej karierze. Mm, zapisałem sobie chyba na szczęście tego save'a, więc jakby mi wywaliło, nie będzie nic złego. Bo też nie wiem, co mnie czeka, jeśli chodzi o wypożyczenie. Mogę iść do Crystal, idź na wypożyczenie. To jest bardzo ciekawa opcja, bo tutaj kluby, które mnie chcą, e, mógłbym iść do Tottenhamu na przykład, ale nie mam zamiaru. Mógłbym iść do Crystal Palace, ale idź na wypożyczenie. I co wtedy? Inter. Inter na wypożyczenie? Ja nie chcę iść do Interu. Nie ma innej opcji? Nie ma innej opcji niż Inter Mediolan. Ja chcę zostać, ja chcę zostać w Anglii, więc wybieram Crystal Palace jako mój nowy klub. Dwuletni kontrakt, sześćdziesiąt pięć tysięcy funtów, więc o wiele więcej niż w pierwszym sezonie w Arsenalu, więc moim zdaniem to jest bardzo dobry deal. No i witamy Daniela Kenta w Crystal Palace, który chyba miał bardzo udany sezon, skoro nie zobaczyłem na tabelę. Ale mogę się cofnąć. Myślę, że mogę się cofnąć w save'ie, zaraz zobaczymy to po prostu. Najwyżej na chwilę zamilknę. Zaraz zamilknę, będzie prezentacja zawodnika. Albo i nie. Ale no mogę chyba zam-, może, może będę miał autosave'a, który cofnie mnie trochę przed tym wyborem Crystal Palace. Ale może też już być za późno, więc no najwyżej no szkoda, że nie zobaczyłem, nie pokazałem wam statystyk z pierwszego sezonu, więc Kostucha nie zabrała się tego profesjonalnie. Ale zaraz wam pokażę statystyki pewnego sezonu. Arsenal nie zdobył mistrzostwa, e, wygraliśmy chyba lig-, wygraliśmy Ligę Europy i to tyle. Tutaj witam mnie nowy trener Crystal Palace. E, no i zaraz przejdziemy do prezentacji, czy osiemnastoletni Chris-, Daniel Kent odbije się w Crystal Palace po takim słabszym sezonie jednak w Arsenalu, choć to był jego pierwszy sezon w prawdzi-, w profesjonalnej piłce nożnej. No ten Arsenal dał mu szansę, niestety się trochę odbił, miał dobry początek, ale potem nie szło mu najlepiej. Moja kariera, pierwszy ze-, sezon był za mną taki, byłem piłkarzem miesiąca, siedem goli, sześć asyst w trzydziestu jeden spotkaniach, te siedem goli, sześć asyst zdobyłem sam, grając na symulacji nic się nie udało. Wartość rynkowa trzy miliony, a ja chcę coś zobaczyć, czy uda mi się cofnąć save'a. <clears throat> Dobra, miałem autozapis. Arsenal skończył na czwartym miejscu, no, mój nowy klub na piątym, więc będę grał w europejskich pucharach. Crystal Palace naprawdę nie zawiodło. Pomyliłem się, odpadliśmy w ogóle z Ligi Mistrzów na fazie grupowej, przegrywając ostatni mecz z P S V Eindhoven, nie, to zremisowaliśmy, nie, przegraliśmy.
Zremisowaliśmy. Dobra, no niestety nam się udało. Widzę Europy, Arsenal odpadł. Na gdzie my odpadliśmy? Tak szybko? W rundzie wstępnej? Z Ajaxem. Eee, więc dobra, no tak widzieliście, tak wyglądał zespół. Eee, najlepszym zawodnikiem zespołu Jesus, Trossard, Saka, Odegaard i potem my, jeśli chodzi o bramki. I tutaj widzimy, kupili sobie Enzo Fernandeza. W ogóle ciekawy ten skład e, Arsenalu. Zobaczmy, kogo oni tutaj jeszcze mają ciekawego. Enzo Fer- Barcole kupili, Enzo F- Brahim Diaz. No naprawdę, nie tylko słuchał z takiego zespołu, tak odchodzę. My się odbijemy i wrócimy do tego zespołu. Ale tak to wygląda. E, ten zespół, czwarte miejsce Liga Mistrzów. A ja wracam do mojego Daniela Kenta e, w Crystal Palace. E, Dobra, jestem z powrotem już w Crystal Palace, więc no będziemy grali w europejskich pucharach. Jesteśmy piątą drużyną, więc Crystal Palace tak naprawdę nie jest złym zespołem. Ogólnie jaki mamy skład na ten moment? E, sorry, wam na mikrofon. Co tu się dzieje? Jaki mamy piłkarzy? No tak, e, na razie nic ciekawego. E, mamy nikt taki nadzwyczajny, co bym się zdziwił, że gra w tej drużynie, ale będziemy mieli rywalizację. Jest Lerma, Doucouré, Wharton, jesteśmy my oczywiście, Calvin, nie jest Calvin Phillips, Bonaventura, proszę. Aju, Olise jest jeszcze Eze chyba nie ma, z, te, z tego co widzę, nie ma Eze, e, więc spoko, nie ma Eze, ale my jesteśmy, ja chcę iść do e, początku sezonu, e, nie interesuje mnie nic innego niż początek sezonu. I tak będzie wyglądać drugi sezon, sezon odkupienia. Ja ogólnie chcę grać tylko w Anglii. Wie- Wiecie, no odbiłem się od Arsenalu, ale możemy sprawić, żeby znowu tego Arsenalu e, trafić, e, bo czemu by nie? Ja chcę tutaj grać w pierwszym składzie, wam powiem. Ambicje są takie, by grać w pierwszym składzie i nie będziemy tutaj e, odstawać. E, no ja chcę tu bardzo się rozwinąć w tym sezonie, być jednym z najlepszych młodych piłkarzy Premier League i od now, już od pierwszego sezonu cisnąć, wiecie, no, dużo zmian w tej karierze będzie, ale tutaj wchodzimy, nic się nie dzieje. Ale tak, chcę zmienić trochę tą karierę, chcę, by ona była już przyjemniejsza, chcę już się bawić, jesteśmy trochę pod koniec jakby z E A Sport, no będzie to już maj, kiedy to nagrywam, nie wiem, czy ten odcinek nie wleci pod koniec maja, yy, bo co my, co? A, inwestycje, do, dobra, ja już się bałem, że już mi grożą coś w tym yy, Crystal Palace, yy, ale wiecie, chodzi o to, że chcę tu, wiecie, koniec, no maj jest dopiero, co nie, ale e, będzie chyba pod koniec maja to wpadnie na kanał, więc będą trzy cztery miesiące i chcę się już pobawić tą karierą, być takim najlepszym S P i potem zobaczymy, zagrać w reprezentacji Anglii i no chyba takie są plany e, e, na tą serię. E, więc ten odcinek będzie taki prowadzący, taki prowadzący zakończenie pierwszego sezonu, e, trochę już drugiego sezonu.
No tak, trochę, więc no ten odcinek wleci jako jeszcze pierwszy sezon, tam go sobie odznaczę. Tutaj wchodzimy jako S P O, co jest jakiś S P O gra ta Crystal Palace? S P O ta gra, bo to tak wygląda trochę. Eee, nie da, szkoda, że nie można zobaczyć formacji, z jaką się gra. Eee, Kent chyba nie gotowy do gry. No chyba wy nie jesteście gotowi do gry. Eee, zaraz zobaczycie, co to jest piłkarz wybitnej klasy, jakim jest Daniel Kent. Eee, numer sześćdziesiąt trzy, ja z tym numerem chcę grać całą karierę. Eee, no i co? I robimy podania na sto. Krótkie podania, krótkie podania. Patrzcie, w jednym, w jednej chwili stanę się najlepszym podającym piłkarzem w grze. To są dośrodkowania, podkręcenia, to nie. Dribbling się na pewno przyda. Mamy trzydzieści dwa punkty. Chcę na pewno mieć lepszą zwinność. Dribbling. Sztuczki nie, ale równowaga. Tak jest. Co my tu mamy? Panowanie nad piłką. Przyda się. Panowanie nad piłką się przyda. Ustawianie się w ataku nie. Piłka się przyda. Musimy mieć najlepszą kontrolę piłki. Fizyczne. Na pewno wytrzymałość musi wlecieć. Jak najlepsza. Pyk. Mamy jeszcze osiem punktów. Co my tu mamy? Skoczność, agresja to na razie nie. No strzelanie by się przydało. Ja chcę strzelać z daleka. E, ale tu będą takie strzały. Siła strzału. Siła strzału. E, to za trzy punkty. No dobra. No i tak sobie zupgrade'owałem tego zawodnika. Mamy osiemdziesiąt dziewięć overalla od razu. No to nieźle, nieźle Daniel Kent pod, e, podkręcił swoje umiejętności, ma potencjał, by stać się wyjątkowy. Ale tempo podania, dribbling, mamy fajną fizykę, fajną równowagę, fajną szybkość biegu, wytrzymałość, zwinność, super. Opanowanie, orientacja, reakcja, e, dribbling, długie podanie siedemdziesiąt dziewięć, krótkie podanie dziewięćdziesiąt siedem, podanie siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem, siła strzału, rzuty wolne. No i w taki sposób o siedemnaście overalla zwiększyłem swoją ocenę ogólną. Wiem, że dla niektórych to może być słabe, ale u Camerona Traore, jak tak robiłem, wam się podobało, nie było jakichś narzekań, więc no, wiem, jak ta seria ma na początku wyglądać. Przepraszam was za to, że zmieniam te zasady tej serii. Myślę, że jakbym ją zaczął teraz, to bym po prostu tak zaczął. No i tak ona będzie kontynuowana. Wiem, że mogłem tego Traore wtedy kontynuować, a nie teraz robię od nowa coś z Danielem Kentem. Ale tak już mówiłem milion razy, pisałem na karcie społeczności, mówiłem w odcinkach. No niestety tak bywa w tym roku, jak bywa. Albo wam się ta zmiana spodoba, albo nie, już nic, nie mam na to wpływu. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać tą serię i ja mam ją zamiar nagrywać.
E, Po prostu chcę się bawić, więc dlatego stworzyłem takiego aktualnie najlepszego S P, jakiego mogłem sobie stworzyć. E, No i chyba to już tyle z tych tłumaczeń, bo naprawdę nie ma co się tutaj tłumaczyć. Tak podjąłem decyzję i taką zrobiłem. Bardzo Wam dziękuję, jeśli to zrozumiecie, jeśli nie, no to cóż. E, Jeśli będziecie chcieli jakąś zajebistą karierę na moim kanale, to zapraszam na EA Sports F C dwadzieścia pięć. A jeśli nie, nie oglądaliście kariery Bartosza Kostuchy, to możecie tam ją nadrobić. Jest playlista, możecie nadrobić. Moim zdaniem jedna z fajniejszych karier zawodnika, jaką zrobiłem. Mam nadzieję, że w nowej edycji zrobię jeszcze ciekawszą, bo chyba wtedy jednak zrobię taką karierę, jak chciałem zrobić teraz przez piętnaście sezonów jednym piłkarzem, a nie, że to skończyłem. Y, Ale wszystko pewnie wyjdzie w praniu, pewnie milion razy się coś u mnie zmieni, choć ja już się będę starał naprawdę. To jest jedna z takich zmian ostatnich do tych moich aktualnych serii, by już więcej nic nie zmieniać. Bardzo Was dziękuję za oglądanie, za wyrozumiałość i na razie.